Cześć, mam na imię Darek i chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć o dobrej nowinie. Dla mnie osobiście dobra nowina jest czymś więcej niż tylko news. Jest dobrą wiadomością, którą dobry Bóg, który stworzył ten świat, pozostawił nam ludziom, abyśmy mogli z niej skorzystać. Jezus Chrystus dla mnie osobiście jest więcej niż tylko postacią historyczną. Już kilkaset lat przed Jego przyjściem to właśnie przyjście zostało zapowiedziane przez proroków. Większość ludzi nie przyjęła Jezusa Chrystusa, natomiast ci, którzy Go przyjęli, ci, którzy byli na tyle odważni, żeby zaufać temu, co mówił, kiedy chodził po świecie, doświadczyli niesamowitej przemiany życia i też mieli szansę spotkać się z Bogiem, poznać Boga. Taka przemiana zostaje nazwana przejściem z ciemności do światłości, od Boga sztucznego do Boga prawdziwego. I sam Pan Jezus powiedział, że jest Bogiem prawdziwym i prawdziwym życiem wiecznym. Dlatego każdy, kto zdecyduje się przyjąć Go, zaprosić Go do swojego życia, ma szansę wejść do Bożej rodziny, stać się po prostu dzieckiem Bożym, synem Pana Boga, córką Pana Boga. O tym chcę dzisiaj troszeczkę więcej powiedzieć i zapraszam Was dalej. Przebywał na świecie i dzięki niemu świat powstał, ale świat go nie rozpoznał. Przyszedł do swego, swoi go jednak nie przyjęli. Lecz tym wszystkim, którzy go przyjęli, dał przywilej stania się dziećmi Boga. Tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy narodzili się nie z krwi, ani z woli ciała, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Dlaczego o tym mówię? Na pewno nie dlatego, że jestem pastorem i taka jest moja rola do wykonania. Sam osobiście doświadczyłem i przeżyłem spotkanie z Bogiem i myślę, że rozpoczęło się to już w szkole średniej. Tam usłyszałem informację od mojego kolegi, z którym chodziłem do tej samej szkoły, że wszystko to, co jest napisane w Biblii, jest prawdą. Przyznam, że byłem bardzo zaskoczony i często o tym mówię, ale postanowiłem sprawdzić. Wziąłem Biblię, zakupiłem i zacząłem czytać. Rozpocząłem, pamiętam, troszkę od Starego Testamentu, później Nowy Testament i bardzo byłem zaskoczony, dlatego że im dłużej czytałem, im bardziej się wgłębiałem w Ewangelię, Zacząłem wierzyć, że to wszystko, co tam jest napisane, jest prawdą. Myślę, że mógłbym określić siebie w tamtym czasie jako agnostyk. Wierzyłem, że Bóg gdzieś jest, pewnie istnieje, ale czy to mnie bezpośrednio osobiście dotyczy, tego wcale nie byłem taki pewien. Po pewnym czasie zauważyłem, że nie tylko moja wiara urosła, ale stałem się całkowicie pewny co do tego, że wszystko to, co jest zapisane, to, co czytam w Biblii, jest prawdą. Szczególnie czytałem, pamiętam wtedy Nowy Testament, a po dłuższym okresie zauważyłem, że wszystko to, o czym czytam, zaczęło zmieniać moje osobiste życie. Zacząłem wierzyć w inne wartości, zacząłem inaczej funkcjonować, zaczął się zmieniać również mój charakter. Czy to znaczy, że nie popełniałem błędów? No oczywiście, że popełniałem. Natomiast od tego momentu, kiedy rozpocząłem swoją drogę z Bogiem, od tego momentu jestem przekonany, że Bóg towarzyszy mi aż do dzisiaj. Wielokrotnie doświadczałem Boga w swojej rodzinie, w biznesie, doświadczałem Jego kierownictwa, Jego wsparcia w relacji małżeńskiej. I nie mam tutaj żadnego interesu w tym, żeby szczególnie Was przekonywać. Jedynym, o czym myślę, to to, żeby dać Wam taką samą szansę, jaką i ja miałem, aby móc spotkać się z Bogiem, poznać Go i odmienić swoje życie tak całkowicie na serio. Pamiętam, że w tym okresie, kiedy rozpocząłem czytanie Biblii, urzekły mnie dwie historie. Jedna historia jest historią pewnego człowieka, który, aby nabyć bardzo cenny skarb na roli, która nie była jego własnością, postanowił spieniężyć wszystko, co miał, sprzedać po to, żeby tą rolę kupić. Druga historia była o kobiecie, która gdzieś zagubiła w swoim domu wartościową monetę i wszystko odstawiała, wymiatała po to, żeby tą monetę odnaleźć. To do dziś pamiętam. Również historie, które mówiły o tym, że kto szuka, ten znajduje, kto kołacze, temu otworzą. Pamiętam, że w tym czasie w szczególny sposób te historie do mnie przemawiały. Myślę, że jeśli zdecydujemy o tym, aby przewartościować swoje życie, ja pamiętam, że wtedy czułem taką obecność Ducha Świętego, który dzisiaj wierzę, że to On przyciągał mnie do siebie. Postanowiłem przewartościować, całkowicie odmienić swoje życie i ponad wszystko zdecydować się pozostawić rzeczy, które nie były właściwe, które Bogu też nie podobały się, które uznałem za pewnego rodzaju stratę, po to, aby ten najcenniejszy skarb pozyskać. Chciałbym dzisiaj zachęcić Was do dwóch kwestii związanych z nawiązaniem relacji z Bogiem.
Pierwsza z nich jest to czytanie Pisma Świętego, czytanie Biblii. Ja rozpocząłem troszeczkę od Starego Testamentu, ale wkrótce wgłębiłem się w Nowy Testament i do dzisiaj szczególnie sobie go poważam, ale oczywiście cenię, darzę autorytetem całą Biblię. Wiem też o tym, że historycy pierwszego wieku, tacy między innymi jak Pliniusz Młodszy, czy Tacyt, czy Józef Flawiusz, pisali o Jezusie wzmianki. Możemy to odnaleźć w odnalezionych manuskryptach. Natomiast samych kopii Nowego i Starego Testamentu jest wiele, wiele tysięcy. Tak się składa, że kiedy dzisiaj mamy to wszystko wydrukowane, kiedy Biblie stoją na półkach u nas w domach, tak naprawdę niewiele trzeba, żeby móc sięgnąć do pism z pierwszego wieku, które czytali właśnie apostołowie czy też uczniowie Jezusa. Chciałbym tutaj Was szczególnie zachęcić do tego, abyście skorzystali również z aplikacji w Waszych smartfonach. Jest to aplikacja YouVersion. Znajduje się tam wiele przekładów w Biblii, można podkreślać, można tworzyć obrazy. <laughs> No i tak dalej. Myślę, że to, co dla mnie osobiście miało największe znaczenie, jeśli chodzi o autorytet, to to, że ja traktowałem Pismo Święte już od samego początku jak pewnego rodzaju list, który Bóg napisał do mnie. Bo przecież On zadbał o to, żeby te wszystkie pisma dotarły do XXI wieku. Wiem, że wielu ludzi z powodu wartości, z powodu cenności tych pism oddawali swoje życie nawet. Więc cenię sobie je niezwykle i traktuję je jako list właśnie od Boga oraz to, że mogę z nich dowiedzieć się o tym, kim jest Jezus. Dowiedzieć się też, znaleźć odpowiedzi na różne pytania dotyczące życia, dotyczące sensu życia, pytania, na które każdy z nas poszukuje odpowiedzi. I muszę powiedzieć, że właśnie odpowiedzi na te pytania odnalazłem w Piśmie Świętym. Druga kwestia dotyczy modlitwy. Chciałbym zachęcić Ciebie, żebyś rozpoczął relację z Bogiem w prosty sposób. Już pierwsi uczniowie zwracali się do Jezusa i pytali: Panie, naucz nas modlić się. To znaczy, że ważne jest, w jaki sposób się modlimy. Ważne jest, jak się odzywamy do Boga, jak to robimy. Myślę, że możemy w Nowym Testamencie i w Starym Testamencie odnaleźć wiele odpowiedzi dotyczących modlitwy. Zachęcam Was, ponieważ macie szansę do tego, aby móc rozmawiać z Bogiem.
aby móc doświadczać Jego obecności, tego, że On zmartwychwstał, że On jest, że ma szansę poprowadzić ciebie, odpowiedzieć na twoje pytania, sprawić, że poczujesz się kochany. Przede wszystkim to, co dla mnie miało ogromne znaczenie, nie tylko podczas czytania Pisma Świętego, ale również podczas moich pierwszych modlitw, było to, że poczułem przeogromną miłość Boga do mnie, do ludzi, do całego świata. Bóg bardzo ukochał cały świat. Zwykle patrzymy na cierpienie, patrzymy na różnego rodzaju trudności, na doświadczenia i zastanawiamy się, gdzie jest Bóg. Chciałbym to dzisiaj powiedzieć, Bóg jest. Bóg kocha ten świat, Bóg kocha każdego z was i celem tego mojego przesłania jest o tym właśnie przypomnieć. Dlaczego Jezus przyszedł? Czasami słyszę takie pytanie w rozmowie z różnymi osobami. Chciałbym odpowiedzieć na to pytanie. Przede wszystkim Jezus przyszedł po pierwsze, aby dać człowiekowi szczęście, pełne szczęście tutaj na ziemi, pełną radość z życia, poczucie wolności, poczucie satysfakcji, zdrowie. Myślę, że można by wymieniać i wymieniać różne obietnice, które Pan Bóg nam pozostawił. W każdym razie Bóg pragnie naszego dobra, kiedy tutaj żyjemy na ziemi. Ale przez wiarę w Chrystusa mamy też obietnicę życia wiecznego. Tego, że kiedyś będziemy z Bogiem w niebie. Jest tylko pewien mały problem. Problem polega na tym, że każdy z nas ma różne upadki, różnego rodzaju grzechy. Nikt nie jest od nich wolny, nikt nie jest doskonały. Natomiast Bóg jest święty. Wszystkie te upadki, te nasze grzechy, one oddzielają nas od Boga. No bo my jesteśmy grzeszni, niedoskonali, a Bóg jest święty. Więc jak my, będąc grzeszni, niedoskonali, możemy ze świętym Bogiem przebywać i mieć życie wieczne? Otóż w taki oto prosty sposób. Bóg, ponieważ ukochał cały świat, postanowił przysłać Jezusa Chrystusa, swojego Syna, który poniósł, umarł, wziął na siebie dług spowodowany naszymi grzechami. Zabrał na siebie wszystko to, co nas oddzielało od Boga. Wszelkiego rodzaju brud, najróżniejsze nasze upadki, naszą niemoralność, przemoc, cokolwiek było złego, nasze kłamstwa czy złe myśli. Każdą rzecz.
On to wszystko zabrał na siebie, zapłacił, przezwyciężył i zmartwychwstał. Ten dług teoretycznie został zabrany. Dlaczego teoretycznie? Tylko i wyłącznie dlatego, choć stało się to naprawdę, może to być możliwe w momencie, kiedy ty i ja włączymy naszą wiarę w to. Jeśli zdecydujesz się uwierzyć w to, w tym momencie ta ofiara poniesiona przez Chrystusa stanie się prawdziwa w twoim życiu. Będziesz mógł naprawdę pozostawić stare życie za sobą i rozpocząć nowe. Zupełnie, zupełnie w nowy sposób, już w towarzystwie Boga, Bóg jest w stanie skasować stare życie, zapomnieć i całkowicie przebaczyć. I taki stan Pismo Święte nazywa nowonarodzeniem albo też nawróceniem. Dlatego chciałbym zachęcić Ciebie, żebyś szukał Boga całym sercem. Jeśli chciałbyś pomodlić się, porozmawiać z Nim, zrób to prostymi słowami. Bóg akceptuje Ciebie takim, jakim jesteś i akceptuje Cię w miejscu, jakim jesteś. Nie musisz nic udawać. Po prostu bądź sobą. Jeśli przyjmiesz tę ofiarę, to Bóg będzie mógł prowadzić Ciebie dalej za rękę. A ci, którzy uwierzą, Biblia mówi, będą mieli życie wieczne. A wszystko to jest z Boga, który nas pojednał ze sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę pojednania. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat z sobą jedna, nie poczytując ludziom ich upadków, i nam powierzył słowo pojednania. Dlatego w miejsce Chrystusa głosimy poselstwo jakby samego Boga, który przez nas kieruje do ludzi wezwanie. W miejsce Chrystusa błagamy, pojednajcie się z Bogiem. Jesteś dla Boga ważny, jesteś dla Boga ważna. Bóg ukochał cały świat i tak naprawdę Bóg poszukuje też ciebie. Nie tylko ty poszukujesz Boga, ale On szuka również ciebie. Możesz odezwać się do Boga z miejsca, w którym jesteś, gdziekolwiek jesteś. Możesz powiedzieć Bogu o tym, co o Nim myślisz. Jeśli masz pretensje do Boga, powiedz Mu o tym. On jest Bogiem. On to zrozumie. Jeśli masz Mu coś za złe, a może jesteś za coś wdzięczny, powiedz Mu o tym. Bóg na pewno się ucieszy. Bóg jest osobą. Stworzył nas na swoje podobieństwo, więc Jemu też bardzo zależy, aby każdy z ludzi, którego ukochał, mógł na nowo odzyskać relację z Nim. Bóg jest dżentelmenem i dlatego nigdy nie wejdzie na siłę do twojego serca, do twojego życia.
Klamka jest po twojej stronie, więc to ty musisz otworzyć. To ty powinieneś, powinnaś zaprosić Go do swojego serca, do swojego życia i pozwolić Mu przejąć stery tego życia. Dać Bogu szansę, aby pomógł poukładać wszystko to, co się zepsuło, posklejać wszystko to, co wymaga naprawy, to, co wymaga uzdrowienia, to, co wymaga uwolnienia. Bóg czeka na to, ponieważ zależy Mu na twoim szczęściu. Albowiem tak Bóg ukochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Wszystko to, co możesz od Boga otrzymać, wszystko to Bóg daje ci za darmo. Całkowicie za darmo, ponieważ Bóg jest łaskawy i dobry. Na zbawienie, na życie wieczne nie jesteś w stanie zapracować swoimi uczynkami. Tak wielu ludzi myśli, że jeśli będzie czyniło wiele dobra tylko, wcale nie muszą wierzyć w Boga, ale samym dobrem wejdą do nieba. Albo myślą, że ktoś z ich rodziny czy przyjaciół pełni ważne funkcje w Kościele, to na pewno im zapewni wejście do nieba. Albo zapewni im to, że urodzili się w rodzinie chrześcijańskiej. Naprawdę nie to jest przepustką do nieba. Pan Jezus powiedział, że każdy, kto w Niego uwierzy, każdy, kto w Niego uwierzy, ten będzie miał życie wieczne. Zbawienie jest darem, więc możesz otrzymać je od Boga za darmo, dzięki temu, że Bóg jest łaskawy, że Bóg jest dobry, że On wcale nie zamierzał ci policzyć twoich upadków, ale chciał je przebaczyć. Warunek jest jeden, musisz Mu o tym powiedzieć, postanowić to zmienić, powierzyć Mu swoje życie, przeprosić Go za to i zaprosić Go do swojego życia, tak, aby On mógł zaingerować w nie, aby ono stało się lepsze i pełne Boga. Z łaski jesteśmy zbawieni i nie jest to naszym osiągnięciem, lecz darem Boga. Z powodu uczynków żaden człowiek nie trafił jeszcze do nieba. Gdyby tak było, każdy mógłby ilością uczynków zapracować sobie na łaskę Boga. Nie da rady. Ja tych, których kocham, poprawiam i wychowuję. Obudź więc w sobie zapał, opamiętaj się, oto stoję u drzwi i pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim ucztował, a on ze mną. Może podsumujmy teraz to moje przesłanie. Mówiliśmy o autorytecie Pisma Świętego, mówiliśmy też o osobistej modlitwie, aby zbudować relację z Bogiem. Mówiliśmy o takim wydarzeniu jak nowonarodzenie, jak przebaczenie grzechów, naszych grzechów, naszych upadków przez Boga. Mówiliśmy też o tym, żeby zaprosić Jezusa, żeby otworzyć drzwi swojego życia.
Jeśli to zrobimy, mamy zagwarantowaną Jego obietnicę. Bóg wysłuchuje modlitw. Dlatego zachęcam Cię, abyś teraz w krótkiej modlitwie dołączył do mnie i zwrócił się do Boga. Niech to słowo przesłania, niech ta dobra nowina o tym, że możesz znaleźć się w niebie, że Twoje grzechy mogą być przebaczone, a Twoje życie tu jeszcze na ziemi może się zmienić. To zachęcam Cię, abyś zrobił to teraz razem ze mną. Duch Święty, który został dany na świecie w momencie, kiedy Chrystus zmartwychwstał, ten Duch Święty wstawia się za nami. Bóg też zesłał go po to, aby był naszym pocieszycielem, aby był naszym wsparciem i wierzę, że On teraz jest obecny, kiedy ja wypowiadam te słowa do Ciebie. Kiedyś ktoś modlił się o mnie w taki sam sposób i to zadziałało. Bóg zapukał do mojego życia, a ja po prostu otworzyłem. Pozwól, że pomodlę się teraz, a Ty, jeśli zechcesz, zrób to samo razem ze mną. Drogi Boże, chciałbym zwrócić się teraz do Ciebie, wyznając Ci wszystkie moje upadki, jakieś głupoty i grzechy mojego życia. Słyszałem przed chwilą o tym, że Ty jesteś dobry, że kochasz mnie, że zależy Ci na mnie i że chcesz, żeby moje życie się zmieniło. Chcesz też przyjąć mnie do nieba i chcesz, żebym stał się Twoim dzieckiem. Chciałbym uwierzyć w Ciebie. Wyciągam teraz rękę do Ciebie i proszę Cię, abyś przyjął moje życie, abyś przyjął mnie do siebie, abyś wybaczył wszystko to, co zawaliłem, co zawaliłam i oczyść moje życie. Pozwól mi się spotkać z Tobą. Niech Ewangelia, czyli ta dobra nowina, ta dobra wieść, niech ona przyniesie owoc w tej modlitwie. Zwracam się do Ciebie. Chciałbym, chciałabym pokochać Ciebie całym swoim życiem, całym swoim sercem, z całej swojej duszy, a bliźnich swoich tak samo jak siebie samego. Proszę Cię, abyś pomógł mi spotkać się z Tobą i zmienić swoje życie na plus. Amen. Jeśli zwróciłeś się do Boga, zwróciłaś się do Boga szczerze, to wiedz, że Bóg wysłuchał. Dlatego, że Biblia mówi nam, że jeśli zwracamy się do Boga szczerze, Bóg wysłuchuje i odpowiada. Dlatego na mocy tej obietnicy możesz oczekiwać odpowiedzi od Pana Boga, od Jezusa Chrystusa. Zachęcam Cię teraz, abyś czytał, abyś czytała. Zacznij od Nowego Testamentu, może od Ewangelii Jana. Zachęcam Cię do tego. Poszukaj wspólnoty, poszukaj Kościoła, poszukaj ludzi, którzy będą wierzyć podobnie do Ciebie, których wartości będą kierowały się do wartości Jezusa Chrystusa i żyj szczęśliwie.